Sanu, witam w kolejnej, ostatniej części Metal Gear Rising Revengeance. Ostatnia część ostatniego D L C. Zostało nam już do wyczyszczenia właściwie tylko to jedno pomieszczenie przed nami. Poczekam, aż tych dwóch strażników się minie, żeby nie widzieli siebie wzajemnie, tylko byli odwróceni do siebie plecami. A plecami ciężko jest cokolwiek zauważyć. Niby taka technologia, cyborgi wspaniałe, ale oczu z tyłu głowy to już nie zamontują. No i się minęli. Chodź no tu kurczaczku za drzwi. I jeden już z głowy. No to teraz szybko drugi, tak żeby nikt nie zauważył. Ups, chyba ktoś zauważył, ale tylko tak kątem oka. Więc raczej chyba będę się ewakuował, żeby poziom ostrożności opadł. No dobra, jest zero. Troszkę mi ten żyrandol przeszkadza w zestrzeleniu tego u góry, więc zestrzelmy żyrandol. Planuję przy pomocy rzucanych noży odwrócić jego uwagę. Strzelę, on się zainteresuje, co się stało, a ja w międzyczasie spokojnie będę mógł się do niego przedostać. Rzucanie w ścianę nie okazało się skuteczne, więc rzućmy sobie w niego. To już powinien zauważyć. Dobra, pewnie zainteresuje się tymi drzwiami, więc prędko, więc lećmy pod niego tak, żeby nie widział. Hmm, do góry iść nie muszę, więc zeskoczę od razu na dół. Znajduje się tam jeszcze jeden przeciwnik, tylko żeby mnie nie wypatrzył. No dobra, chyba widzę bezpieczne miejsce, gdzie można zeskoczyć. I to miejsce znajduje się za przeszkodą, więc nie zauważy mnie. No dobra, gdzie on tu jest? A, tutaj. Na szczęście mnie nie zauważył. Jako że to jest ostatni przeciwnik, nie skradajmy się, tylko go po prostu zarżnijmy. Poszło szybciej, niż gdybyśmy mieli czekać. A wy tam alarm włączył, to tam mniejsza o takie pierdoły. I tak nikt się na nas nie rzuci z powodu tego alarmu. Co, ten u góry, co nawet nie wie, gdzie jesteśmy? Jak nam zejdzie do zera, to wtedy możemy już ruszyć dalej. Do wolności. Jeśli nie wiesz, czym jest wolność, nie mogę oczekiwać, że zrozumiesz naszą sprawę.
Ale to nie ma znaczenia. Rozumiesz to czy nie? Tak samo zginiesz za to. Więc zanim uzyskamy wolność, czeka nas walka z bossem. Moim zdaniem jedna z ciekawszych walk z bossami w tej grze. A biorąc pod uwagę, że i tak bossy w tej grze są świetne, to i tak to wiele mówi. Kiedy widzimy ten żółty atak, kiedy tak łapie ręką, to wtedy należy podskoczyć. Odsuwanie się wiele nie pomoże. Blokowanie jego ataków jest o tyle pożyteczne, że przynajmniej go ogłusza, więc daje nam chwilkę, żebyśmy mogli go zaatakować. Podskakuje, wtedy koniecznie brońmy i wtedy zmienia się nam faza. Naszym zadaniem jest przedostać się za jego plecy tak, żeby nie widział. Cały czas się rozgląda, więc przechodźmy wtedy, kiedy nie patrzy. Jak będziemy za długo stać za jednym kamieniem, to wtedy w końcu nas wywęszy i zacznie atakować. A jak zacznie atakować, to wtedy mamy okazję, żeby szybko ruszyć za plecy, dlatego że jak atakuje, to wie, gdzie atakuje i już tego nie zmienia. A jak nas zobaczy, to niestety nie możemy zablokować tego ataku. No dobra, źle wymierzyłem moment. I za to oberwałem. Na wyższych poziomach trudności bije znacznie, znacznie mocniej. Jeśli byśmy potrzebowali regeneracji po tym oberwaniu, to pasty nanonaprawiające leżą na tej arenie, więc można je w razie czego zebrać. Leży. Zadajmy mu jak najwięcej obrażeń, zanim wstanie i zrobi atak, który musimy zablokować, przechodząc do następnej fazy. Jak blokujemy, to lądujemy w jednym z dwóch ustalonych kierunków, w zależności od tego, jak jesteśmy ustawieni względem niego. I moim zdaniem z tego kierunku jest znacznie łatwiej. Widzicie, wtedy wojowałem, a teraz jestem już praktycznie za jego plecami. Niech no się jeszcze tylko odwróci, żeby zadać szybki, cichy atak, który zabiera naprawdę wiele zdrowia. I ta zmiana muzyki. A potem możemy jeszcze mu dorzucić parę dodatkowych obrażeń. Żółty atak z zamachem topora, to lepiej odskoczyć i uciekać. I moim zdaniem zaskakująco dobrze się sprawdzają przeciwko niemu ataki z powietrza. Lubi wtedy w nas po prostu nie trafiać, a blokować w powietrzu nadal możemy. Zwycięstwo jest twoje akurat wtedy, kiedy robisz nam okazję do szybkiego ataku z ukrycia, który zabierze ci olbrzymią ilość zdrowia. Chociaż wylądowałem po tej gorszej stronie. Ech, i w dodatku dałem ciała. Ale co tam, tuczmy go dalej, mamy jeszcze sporo zdrowia, damy radę. No dobra, teraz to mam mniej od niego. Jednak nie poddawajmy się, tuczmy go dalej, blokujmy jego ataki. Nie powstrzymujmy się w zadawanych obrażeniach. I znowu ten atak z góry, ale tym razem po lepszej stronie, więc nie narzekam, powinno się nam udać zadać mu sporo obrażeń. Wolę tym razem za daleko nie przebiegać, troszkę więcej ostrożności. Przekręć się, no dobra. I szybko za plecy. Naciskam przycisk odpowiedzialny za natychmiastowe zabójstwo i możemy się cieszyć animacją cięcia wojownika o wolność, który nam wolność próbuje odebrać. Już dużo nie zostało, resztówka. Kiedy będzie już te Q T E na sam koniec? W końcu ten boss nie jest wyjątkiem od tego.
Teraz udało się zablokować i siłujmy się z nim. Piła przeciwko pile. Nie ma jakichś wielkich wydźwijanych sekwencji, tylko te napawanie i wtedy już możemy go pociąć. Pociąć na kawałeczki, tak żeby już się nie pozbierał. Ewentualnie przeciąć raz i wystarczy, jeśli się komuś śpieszy. Jednak nie tniemy go na raz. Tniemy go na kilka razy. Pierwszy raz już był, a teraz kolejny. Też jedno cięcie wystarczy. Ale ja chcę więcej, chcę więcej go pociąć. <laughs> W końcu to ostatnia okazja do znęcania się nad bossami w tej grze. Unieszkodliwiliśmy maszynę, więc teraz zajmiemy się pilotem. Porównując finałowe bossy, czyli Armstronga dla Sama i Raidena, to Khamsin jest naprawdę łatwym bossem, jeśli wiemy, co robimy. Nie sprawia szczególnych problemów. I on nie ma nóg. Eh, teraz to już tym bardziej nie będzie miał nóg. I oto pokonaliśmy całe Metal Gear Rising Revengeance wraz z dodatkowymi D L C. Obydwoma. Więc zakończmy to jak największą sieczką, jak możemy. Aż do końca paska energii. To wszystko. I pokonany przez pierdolonego kundla.
And beaten by a goddamn mutt.
Powiada się, że każdy pies ma swój dzień. Ty mały jebaku. W końcu, jestem prawie wolny.
Finally, almost free.
Ty kupo gówna, a co z wolnością tego całego kraju?
Freedom
Wolność nie może być narzucona, musi zostać samodzielnie uzyskana.
must be earned for oneself.
Parszywy, jebany, sukin...
As you said, almost.
Tak jak powiedziałeś, prawie. Co ty zrobiłaś?
Why, your range inhibitor, of course.
Aktywowałem twój ogranicznik zasięgu, oczywiście. Oszukałaś mnie. Cóż za potężny intelekt, zgadza się.
Such a mighty intellect indeed.
W takim razie przegrałem. Łapa. Łapa.
Shake.
W końcu ten batat od Je nie stoi mi na drodze. Wymyślę jakąś historyjkę na odprawie. Mistral. Bestie. Ta walka nie ma nic wspólnego z wolnością. Więc czemu? Widzisz tylko logikę i powody. Ty nigdy byś nie zrozumiał.
Wow.
Wow.
Blade Wolf, you've been through so much.
Blade Wolf, przez tyle przeszedłeś. Blade Wolf?
Yep, that's your name.
Tak, to twoje imię. Mam nadzieję, że ci się podoba.
I hope you like it. So, just after that was when Raiden saved you?
Więc tuż po tym Raiden cię ocalił? Tak, uwolnił mnie. Podobnie jak ja, był zmuszony zabijać. Był świadkiem ciemnej strony ludzkiej natury. Ale nadal walczy o to, w co wierzy.
Yeah.
Tak. I dlatego ja wierzę w niego.
And that's why I believe in him. He'll keep holding on to it and won't ever let it go.
Będzie się tego trzymał i nigdy nie przestanie.
Hmm.
Ech, dziwnie mi tak trochę kończyć tą serię. Trochę tak jakbym nagrywał ją właściwie od zawsze. W końcu to moja najdłuższa seria do tej pory. Ale cieszę się, że mogłem wam przedstawić tą świetną grę. Naprawdę wam ją polecam, złapałem ją na jakiejś steamowej promocji, a te dwa D L C, w których gramy jako Jet Sim Sam oraz Blade Wolf, są w pakiecie bez dodatkowych kosztów. Prawdę mówiąc, nie wiem, jak oceniać do końca te D L C. Osobiście uważam, że pierwsze wydaje mi się lepsze, ale z drugiej strony wolę grać jako Blade Wolf niż Sam, dlatego że Sam w ogóle nie jest opart na skradaniu, a lubię się skradać w tej grze. Może przede wszystkim dlatego, że jest opcjonalny i jak coś nie wyjdzie, to nie jesteśmy bardzo karani, no nie wiem. Ale i tak lubię tą grę w całości, wliczając oba te D L C. Jeśli podobała się wam seria, to zapraszam do subskrybowania, żebyście byli informowani o kolejnych seriach. Do widzenia.
To so willingly sacrifice rights. When people accept the cogs in the system, give up free will conform. Individual pieces of this world.
Together and become a force storm. Looking down on the burgeoning city, the skyscrapers rise. Even men with the greatest intentions stop believing their own lies. We can borrow from the future, but eventually someone's got to pay. The only way out of the cycle is to strike out and pave your own way. We all fight our own fight. Will you fuel the desire when always struggling with the truth of the life that might have been? But no matter how jagged your path is, you'll always come back to the road. When the dust of the battle settles, the war still rages within.